Czym jest nawrót choroby alkoholowej? Większość ludzi nie rozumie, czym jest uzależnienie. Myślą, że osoby uzależnione mają wybór, gdy sięgają po alkohol. Być może tak by było, gdyby problem dotyczył jedynie substancji. Jednak aby zrozumieć uzależnienie, trzeba wejść w buty tych, którzy podejmują decyzję o ponownym piciu, mimo świadomości, że to najgorsze, co mogą w tym momencie zrobić. Problem jest znacznie głębszy, niż może się wydawać, a niestety zbyt rzadko się o tym mówi. Uzależnienie to jedynie wierzchołek góry lodowej. Widoczna część to moment picia, ale 80% problemu ukryty jest głębiej. Właśnie dlatego samo nie picie nie wystarczy. Dlatego czasem słyszysz, że o, tak ładnie się trzymał, a miał nawrót i zapił. I właśnie tym zapiciem kończymy nawrót choroby. Chwilowy reset organizmu. Jeśli osoba nie zatrzyma się na tym etapie, może wpaść w ciąg alkoholowy. Dlatego nie możesz do tego dopuścić. Ja przez ostatnie 19 lat nie miałem nawrotu choroby, bo wiem, jak ta choroba działa, a wcześniej zapijałem co kilka dni czy tygodni. Jeśli chcesz realnej zmiany, wejdź na mindscape.pl i pobierz fragment darmowego e-booka i odpowiedz na pytania tam zawarte. Wkrótce też otwieramy darmową grupę programu 7 kroków, gdzie nauczymy Cię, jak radzić sobie z emocjami i jak zmienić swoje myślenie, abyś już nigdy nie musiał wracać do nałogu. Zaproszenie pojawi się na kanale Peter i Maja, więc nie pomiń tego wydarzenia. Link do strony i social mediów znajduje się w opisie. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć!